Uznałem, że to jest czas, żeby odbyć trochę taką męską rozmowę, po pierwsze ze sztabem szkoleniowym, a później tylko i wyłącznie z, z drużyną, z zespołem i no, parę rzeczy sobie powiedzieliśmy, natomiast żeby optymistycznie zakończyć, no to powiedziałem, że na jesień mieliśmy dwa punkty straty przed tą kolejką. No teraz mamy, teraz mamy tylko jeden.
Teraz mam tylko jeden. Przyszła wpadka z Jagiellonią, tak, która przyjechała z ekstraklasowymi piłkarzami, ale później trochę się nie dotarło, tak, takie mam wrażenie.
No wydaje mi się, że to nie, nie, nie ma, nie ma czegoś takiego, że jest jeden powód. Pewnie jest, pewnie jest kilka. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby zespół zaczął ten rachunek sumienia od siebie. I mam nadzieję, że to już w następnych meczach będzie widać, że to się poprawiło. Bo no tutaj tkwi pewnie jakaś przyczyna. Oczywiście wszystkie drużyny na lidera się nastawiają, ale my do tego byliśmy przyzwyczajeni, bo na Ł K S zawsze się ktoś, drużyny przeciwne nastawiały i mieliśmy pełną świadomość, czy to była czwarta liga, czy, czy później te potyczki na poziomie trzeciej ligi. Na pewno dzisiaj wszyscy wiedzą, jak gra Ł K S, jest większa analiza naszych poczynań, natomiast to w żaden sposób nie usprawiedliwia tych zdobyczy punktowych.
No skoro graliśmy dobrze właśnie jesienią, to inne drużyny potrafiły się przygotować na wiosnę, tak? Były wzmocnienia, Rozwandowicz, na pewno nowa jakość w środku pola. Czy uważa pan, że transfery były trafione?
Wydaje mi się, że to jest dzisiaj za krótki czas, żeby stwierdzić, czy są trafione, czy nietrafione. Ja rozpatruję to przez pryzmat wyborów trenera. Jeśli ci zawodnicy są zawodnikami podstawowego składu lub pierwszymi zmiennikami, no to wydaje się, że sztab szkoleniowy uważa, że te transfery były trafione. Oczywiście jakby kibice czy, czy, czy ogólnie opinia publiczna oczekuje, żeby to byli zawodnicy, którzy będą rozstrzygać mecze. No, dzisiaj...
Maksymilian Rozwandowicz w sparingach takim był, można tak powiedzieć.
Znaczy strzelał, Maksiu strzelał bramki, tak? Teraz, teraz No, tych bramek nie strzela, natomiast wydaje mi się, że jego wkład w grę drużyny jest, jest naprawdę duży. I wydaje mi się, że też elastyczność i możliwość tego, że może zagrać na, na różnych pozycjach, też będzie plusem w, w dalszych meczach.
Właśnie w ostatnim meczu zobaczyliśmy w połowie, połowę meczu w wykonaniu Maxa na stoperze. Jak pan ocenia taką grę? Taki wariant?
No ja nie jestem do oceny tutaj, czy to, czy to jest dobry wybór, czy, czy zły. To, to już jest kwestia trenera czy trenerów. To oni muszą decydować, w jakiej dyspozycji jest dany zawodnik i czy jest bardziej przydatny na pozycji w przypadku Maksia stopera czy, czy, czy środkowego pomocnika.
No jeszcze wracając właśnie do tej atmosfery, do tego spotkania pana z piłkarzami. Piłkarze wzięli sobie do serca pana słowa? Zaczęli jakoś zmotywowali się, czy raczej to było ciche spotkanie?
Znaczy na pewno było spokojne spotkanie, bo ja jestem zwolennikiem takich, takich rozwiązań. Nie, nie wyobrażam sobie, że uważam, że to nie jest miejsce na to, że przynajmniej z mojej strony, żeby to był jakiś atak i, i, i ta forma prowadzenia rozmowy. Natomiast no, mam nadzieję, że wzięli sobie to do serca i mam nadzieję, że w najbliższe dni to przekonają mnie w tym. Natomiast no, no czas okaże, to trudno, trudno tutaj wyrokować. Spotkanie było no, w mojej ocenie dość, dość owocne i wydaje mi się, że oni sami muszą razem ze sztabem szkoleniowym ten problem rozwiązać.
Czy zarząd spodziewał się takiego układu tabeli po, po sześciu kolejkach rundy wiosennej?
Nie wiem, czy sobie przypominasz, ale ja na pierwszej chyba konferencji prasowej przed, przed rewanżową rundą powiedziałem, że Finish Parkiet i Ł K S to są najwięksi przeciwnicy Ł K S-u, bo miałem świadomość, że ta presja rośnie i będzie ciężko to wszystko podnieść.
Pamiętam.
No dzisiaj znowu jesteśmy tą drużyną, która ściga lidera. Może będzie łatwiej.
To skoro rozmawiamy właśnie o tej atmosferze w szatni, czy spotkanie z psychologiem piłkarze odbyli? Czy może przed rundą, czy teraz w trakcie rundy zarząd planuje?
Nie, my takich rzeczy jako zarząd nie planujemy. Natomiast jeśli zwróci się sztab szkoleniowy, to na pewno nie ma problemu, żebyśmy takie spotkania zorganizowali. Natomiast też wydaje nam się i biorąc pod uwagę jakieś doświadczenia, które zbieramy i, i, i jak to było w innych klubach, które no też drużyny miały zadyszkę, wydaje mi się, że jakiekolwiek zmiany dzisiaj są niewskazane. Wszyscy mówią, że zmiany się robi, czy, czy jakby do, w jakiś sposób się dopełnia czegoś, co, co dobrze idzie, natomiast nie robi się, nie robi się zmian w momencie jakichś drastycznych, jak jest nie najlepiej.
Czyli na tę chwilę zostaje, można powiedzieć, status quo według zarządu.
No, dokładnie tak. Na pewno nie ma żadnych zmian, bo też tutaj czytam opinie różnych dziennikarzy o zmianach w sztabie szkoleniowym, o zmianach kompetencji w sztabie szkoleniowym. No w ogóle to są rzeczy wyssane z palca i na pewno rzeczy, które nie wychodzą ze strony zarządu czy, czy ogólnie ludzi związanych z Ł K S-em.
A przechodząc właśnie do tego zimowego jeszcze okienka, czy zarząd zrealizował sto procent swoich planów, czy jakiś zawodnik, nie udało się pozyskać jakiegoś zawodnika?
No, były rozmowy jeszcze z jednym zawodnikiem z linii obronnej, mogę tak powiedzieć, z którym temat jest otwarty. Natomiast no, nie, nie, nie podpisaliśmy, nie podpisaliśmy umowy. Mogę tylko powiedzieć, że nie, nie, nie było tutaj problemów związanych z wynagrodzeniem, nie było żadnych problemów. Bardziej tu chodziło o kwestie jego rodzinne i dopełnienie pewnych formalności w miejscu, w którym mieszka.
Czy to nie jest problem dla drużyny, jeżeli nie może trenować w, na obiekcie, na którym rozgrywa mecze?
To na pewno jest, jest, jest problem. Natomiast ja mam nadzieję, że jak się poprawi pogoda i te prace renowacyjne będą powtórzone, to, to ta płyta no, będzie wyglądała lepiej. Wiadomo, że my gramy, jak to fachowcy mówią, piłką. To jest nam potrzebna ta dobra płyta, natomiast żeby już tutaj nie dawać argumentów zawodnikom, to zawsze wszyscy wiedzą, że płyta jest taka sama dla jednej i drugiej drużyny i trzeba wyjść, grać i zacisnąć zęby.
Na razie jest jedna trybuna i budujący się obiekt na Minerskiej. Jak wygląda sprawa rozbudowy tego?
Tego obiektu przy ulicy Minerskiej. Raz w tygodniu są spotkania takie robocze. Tutaj w naszym zarządzie mamy budowlańca w osobie Łukasza Bielawskiego i on na tych spotkaniach raz w tygodniu jest. To są spotkania z, z generalnym wykonawcą, oczywiście przedstawicielami Urzędu Miasta Łodzi i my zawsze jesteśmy zapraszani na te spotkania. O tyle to jest jakby z perspektywy tych obiektów, z których już dzisiaj korzystamy, dobre, że no, mieliśmy i w momencie powstania P F U, czyli tego programu funkcjonalno-użytkowego i później robienia na, pod-, na tej podstawie projektów, no, mogliśmy wnosić swoje uwagi i mamy nadzieję, że ten obiekt będzie rzeczywiście skrojony tak na miarę i, i tych uchybień nie będzie.
Czy na tę chwilę jest duże opóźnienie w pracach tam przy ulicy Minerskiej, czy...
Wykonawca mówi, że opóźnień nie ma, natomiast nam się wydaje, że około półtora miesiąca do dwóch miesięcy te opóźnienia są. Czy można je zniwelować? Na pewno jeśli chodzi o kwestię boisk i, i tych nawierzchni, to tutaj nie będzie problemu, natomiast wydaje mi się, że jeśli chodzi o budynek, to oddać go do października, biorąc pod uwagę, że dopiero powstają mury, a jest to budynek z piętrem, piętrowy, to a dopiero mury parteru powstają, to będzie bardzo, bardzo trudno, żeby go całkowicie oddać, zachowując wszelkie wymogi technologiczne.
A jeśli chodzi o rozbudowę tutaj trybuny, jakieś nowości się pojawiły, czy, czy dalej miasto zostaje przy swoim?
To znaczy na, na tą chwilę żadnych nowości nie ma. Ja mogę powiedzieć, że my przygotowujemy i mamy taką wizję jako, jako zarząd, żeby e, trochę decydentom e, ułatwić e, jakby podjęcie tej decyzji budowy e, stadionu. Chcielibyśmy i prowadzimy wstępne rozmowy, skomercjalizować na papierze cały stadion, czyli, czyli pokusić się o, o pewne listy intencyjne od firm, które chciałyby wynająć ten stadion w momencie, kiedy on by, on by powstał. I, i to będziemy czynić. Mam nadzieję, że to uda nam się dość szybko zorganizować. No drugi aspekt, no to jest awans. I wtedy mam nadzieję, że osoby, w którym szczególnie pani prezydent nie wycofa się z tego rzeczonego słowa.
Obecny, obecna wersja stadionu, czyli ta jedna trybuna, spełnia aspekty do którego poziomu rozgrywkowego?
Druga liga. Już stadion nie spełnia wtedy wymogów na pierwszą ligę. Natomiast na drugą ligę Wymogi licencyjne na pewno będą spełnione.
Ostatnio właśnie był przetarg, no chyba rozstrzygnięty, tak? Czy klub ma już pomysł na zagospodarowanie skyboxów? Kiedy możemy spodziewać się jakby użytku z nich?
Znaczy, po pierwsze, ten przetarg jeszcze nie jest rozstrzygnięty formalnie, ponieważ nam zabrakło pieniędzy, radni tą brakującą kwotę przesunęli w budżecie, te pieniądze teraz są, czekamy na ogłoszenie już konkretnych wyników, później będzie czas na jeszcze złożenie ewentualnych protestów, mam nadzieję, że ich nie będzie. No i teraz pytanie, czy uda się te skyboxy przygotować na już na najbliższy sezon, bo tego czasu no, przez te różnego rodzaju opóźnienia jest niewiele, a my mówimy tutaj o skyboxach, tak naprawdę to jest do zrobienia całe piętro. Skąd, stąd ta, ta kwota. Na tym piętrze są również dodatkowe sale konferencyjne, jest taki kącik cateringowy, no i dwadzieścia, dwadzieścia czy osiemnaście skyboxów, ponieważ tam były dwie propozycje zagospodarowania tego, tego piętra.
Miejsce.
Natomiast my jesteśmy oczywiście przygotowani, natomiast nie możemy wyjść na rynek, skoro nie wiemy od kiedy.
No tak, ale czy klub już dostał jakieś sygnały, że jakieś firmy czy, czy osoby prywatne są zainteresowane?
Tak, tak, ale to ja mówiłem od samego początku, że, że to zainteresowanie oglądaniem meczu w tej formule i zapotrzebowanie na to jest, bo to nawet duże, duże spółki są zainteresowane, które nie zawsze się kojarzy, kojarzą się z futbolem, ale żeby mieć takie miejsce dla, dla po prostu prestiżu.
Jeśli, jeśli chodzi o rozbudowę, mają być trzy, jeszcze trzy trybuny dodatkowe? Czy, czy jak, jak to wygląda?
Znaczy, zapewnienia, zapewnienia pani prezydent są takie, że, że jeśli budować to cały stadion, cały, czyli z wszystkimi czterema trybunami. Natomiast no, to, co mówiłem wcześniej, dla mnie byłoby z punktu widzenia takiego biznesowego idealne, gdyby to było już przygotowane, chociażby te pomieszczenia czy, czy te miejsca e, przeznaczone na wynajem, na komercję, już pod konkretnego klienta, żeby później nie trzeba było przenosić tych ścianek, e, zmniejszać, powiększać tych powierzchni, e, bo to są pewne moduły powtarzalne e, i wydaje mi się, że gdybyśmy już dzisiaj myśleli o, o wynajmie e, trochę takim marzeniowym, to, to wtedy łatwiej byłoby e, i, i taniej zapewne ten obiekt e, wybudować.
Tytułem zakończenia właśnie, nie wiem, możemy się pokusić o wytypowanie wyniku może z finish parkietem?
Nie, w żadnym wypadku. W żadnym wypadku. Zrobiłem to raz w czwartej lidze i, i to był jeden z nielicznych meczów, które Musieliśmy uznać wyższość przeciwnika, dlatego już zupełnie tego nie robię.
W dzisiejszym odcinku to na tyle. Dziękujemy Wam za oglądanie. Oglądajcie i subskrybujcie nasz kanał ciągle.
Chciałem podziękować wszystkim kibicom, którzy cały czas wierzą i za, wierzą w awans i, i tym, którzy przesyłają za pośrednictwem naszych stron słowa otuchy dla mnie, dla, dla całego zarządu. Mam nadzieję, że nie zawiedziemy również tych, którzy dzisiaj trochę krytycznie podchodzą do, do tego, co się dzieje w klubie. Przychodźcie na mecze, dopingujcie Ł K S, bo warto. Twórzcie dobrą atmosferę i twórzmy od początku nową historię tego klubu. Dziękuję.